Witam. <clears throat> Ładna pogoda, ładne słoneczko, wiosna, a dzieci od poniedziałku. Dzisiaj jest 25, czyli 27. Nie będą mogły uczestniczyć w zajęciach szkolnych, przedszkolnych. Oczywiście jest tu też pewien haczyk. Nie wszystkie dzieci, bo niektóre dzieci rodziców, którzy pracują w służbie zdrowia, bądź też w służbach mundurowych, będą mogły zaprowadzić te dzieci do przedszkola. Zadaje się, znaczy narzuca się pytanie, jak to się ma do konstytucji, jak to się ma do naszych praw? Czy przypadkiem nie jesteśmy dyskryminowani? Ja się czuję dyskryminowany ze względu na to, że ja jestem hydraulikiem. Jak ma to się do wulkanizatora, do pani w Żabce, do pani w Stonce? No, ci rodzice są w takim razie gorsi od tych, którzy mają inny zawód, typu służba celna, policjant, pani pielęgniarka. No ja się czuję gorzej. Czuję się gorszym człowiekiem, bo moje dziecko nie może uczestniczyć w zajęciach szkolnych, przedszkolnych. Ładna pogoda. Podejrzewam, że teraz by dzieci sobie wychodziły z rówieśnikami w przedszkolu na spacer. Akurat koło mojego przedszkola jest ładny park, lasek, gdzie to jest frajda dla tych dzieci. Gromadką bawiąc się. Te działania są nielegalne. Wiem, Jacku, powiem Ci, dodzwoniłem się do Ministerstwa Edukacji. Zapytałem się ich. Pani jasno powiedziała, że to faktycznie nie jest konstytucyjne. Przyznała mi rację. Przyznała mi rację, że coś takiego nie powinno mieć miejsca. Jednakże bardzo, nagrałem to, ale bardzo słabo to słychać.
I zastanawiam się nad tym, by ewentualnie złożyć zawiadomienie do prokuratury. Jak na razie nie zostało opublikowane rozporządzenie, ale w momencie, gdy zostanie opublikowane, to takie zawiadomienie do prokuratury powinno wpłynąć nie tylko od jednego rodzica, ale także od pozostałych. Myślę, że powinni się do tego odnieść, bo ja się czuję gorzej, gorszym człowiekiem i moje dziecko nie może być krzywdzone pod tym względem, że tata wykonuje taki, a nie inny zawód. No, przepraszam. No, niestety, ale hydraulik też jest potrzebny. Pan wulkanizator też jest potrzebny. Pani w Żabce też jest potrzebna. Przemyślcie to, bo nie mogą sobie robić, co chcą. Pozdrawiam wszystkich.